Witajcie wszyscy serdecznie, ja jestem Łukasz, a to jest kolejny unboxing na moim kanale. Dzisiaj sobie zunboxujemy Spirit Longma do Kataju. Tutaj mamy Lorda właśnie na Langmie. Niestety nie przeczytam wam dokładnie, jak to się nazywa, bo boję się, że będę kaleczyć. No cóż, <clears throat> prawdopodobnie ostatni model, jaki zakupiłem do Kataju na chwilę obecną, bo Lantern jest bardzo drogi, tak samo jak Sentinel. Sentinel co prawda trochę tańszy, ale dalej drogi. No cóż, Langma całkiem fajna, w miarę tania, więc się pokusiłem. No jakiś czarodziej, ja kocham magię. Cóż, tak się prezentuje pudełeczko. Mi się całkiem podoba. Trochę tu się nagięło, ale to nic. Zobaczmy tył. Klasyczny tył, ukazany nam model. I w sumie tyle. No dobrze, jak już zobaczyliśmy, jak pudełeczko wygląda, to myślę, że możemy brać się do samej zawartości. Czy coś ciekawego wam o samej Langmie mogę powiedzieć? Raczej nie. Z racji, że sam stosunkowo mało o niej wiem, to nie powiem wam żadnych zbyt ciekawostek. Aczkolwiek mogę napomknąć wam, że była wzorowana na chińskim takim, nazwijmy to potocznie, jednorożcu, magicznym konie, który po prostu latał bez skrzydeł, się tak jakby unosił w powietrzu, coś tam deseń. No aczkolwiek Games Workshop stwierdziło, że bardzo ciężko by było oddać latającego konia bez skrzydeł i tak dalej, więc się zainspirowali nie wiem czym, jakimś może, nie wiem, węgorzem czy coś, bo takie witki ma. I tak powstała Langma. Z tego jak czytałem przypadki sobie na Games Workshop, kiedy były nam prezentowane właśnie modele. No cóż, może teraz pudełka uda mi się nie rozwalić, aczkolwiek wątpię. Się okaże zaraz. O, jak ja to w zwyczaju mam pudełko rozwalić muszę. O, teraz się udało. Nie rozwalić pudełka, jestem ukontentowany bardzo.
Zobaczmy wypraski, może zaraz. Najpierw, aż dwie. Zobaczmy pierw instrukcję, tak myślę. Jakie to będzie ciężkie w składaniu, czy niekoniecznie. Pierw mamy za zadanie złożyć samą langmę, z tego co tutaj widzę. Zobaczymy, jak to się będzie kleić. Z tego co widzę, to są to łączenia wypukłe, więc będzie w miarę łatwo. Nie będzie za ciężko, tak myślę. Mamy do wyboru dwie głowy. Jedną z większymi rogami, drugą z mniejszymi. Jakie ja dam, to nie mam bladego pojęcia. Się dowiem, kiedy będę to kleić prawdopodobnie, które bardziej mi się będą podobać. Ale sama langma się nie wydaje jakieś ciężka do złożenia. Jeszcze zobaczymy, jak te skrzydła, które się dokleja. A tutaj nie ma skrzydeł doklejonych, ciekawe. To się pewnie później je dokleja. Tutaj pewnie będą nam kazać na samym początku skleić, właśnie dokleić bardziej jeźdźca, żeby on już był, żeby bez jeźdźca tego nie robić. A to z bardzo prostego powodu. Nie, myślałem, że to jest sklejone. Nie, nie jest to odlane razem, to po prostu się przykleja. Nie, ja nie będę jeźdźca przyklejał na samym początku. Tak samo jak to robię przy kawalerii, bo to będzie utrudniać nam malowanie jego przyklejenie. Stąd będzie odklejony. Jakiego tutaj jeźdźca zrobię, to też nie jestem do końca pewien. Kusi mnie w tej czapetce śmiesznej, szczerze powiedziawszy. Broń to zdecydowanie będzie ta Celestial Lance, bo no, wygląda to epicko niż taki mieczyk randomowy. No i myślę, że dam ten Dragonfire Pistol, bo też fajnie będzie wyglądać z bronią palną. No i co, pelerynka i tak dalej. Pokażcie mi, jak się skrzydełka klei. Z dwóch części. No dobrze. I się dokleja do ciałka. Spoczko. Taki przyjemny się model wydaje całkiem do klejenia. Chyba nie będzie wybitnie ciężki. To zobaczymy, jak mój klej będzie z nim współpracować, bo jest na wykończeniu. Podstawka jest taka. Jaki to rozmiar podstawki nie mam pojęcia, ale opisałem, że tu jest 75, tu ze 100 może być. Niestety podstawka jest krzywa. W moim przypadku akurat jest krzywa tu. Te dwa rogi są wyżej, te są niżej. Niedobrze. Jeżeli Wam się zdarzy krzywa podstawka, polecam wziąć suszarkę, podgrzać ją, podstawkę. Ona wtedy będzie miękka i plastyczna, troszkę wygiąć, położyć na nią stos książek i wtedy się podstawka powinna wyprostować do końca. Przynajmniej ja tak robiłem, jak mi się podstawka właśnie wygięła.
No dobrze, przejdźmy bardziej do wyprasek, to jest ciekawsze na pewno. Damy Wam większe zbliżenie, żebyście mogli bardziej znajomić się z detalami. No tu mamy główkę, bardziej wypraskę, nie główkę. Wypraskę z głową do Langmy, obiema. Z torsem dla jeźdźca, z bronią dla jeźdźca, nogami oraz kamieniem, na którym stoi Langma, z tego co mi się wydaje. Bardzo fajne. Lubię, kiedy podstawki są w 3D. Ja jeszcze będę rzecz jasna urozmaicać tą podstawkę, bo czemu by nie? Zawsze to więcej detali jest. Dobra, teraz wam troszkę oddalę, żebyście mogli cało zobaczyć naraz. Tył wypraski się tak prezentuje, skrzydełka, łuski na Langmie. Jestem fanem, podobają mi się. Co tu jeszcze mamy? Pelerynkę. Skrzydła całkiem duże się wydają. Ogólnie ten model się wydaje być całkiem sporawych rozmiarów. Pytanie, jak to będzie wyglądać ze sklejeniem. Czy to będzie przyjemne, czy niekoniecznie. Się okaże. Cóż, na detale jak zwykle nie mogę narzekać tutaj. Czy to będzie ciężko się tutaj coś cięło? No nie wiem. Chyba nie. Aczkolwiek nie wiem, jak z tą nóżką tutaj, stopą, nogą, pazurami, jak zwał, tak zwał. Bo jest stosunkowo cienkie tutaj to. Aby właśnie tych pazurów nie ciachnąć. Nie będzie dobrze. Tak to myślę, że będzie dobrze. Tutaj trochę te kanały wlewowe na łuskach mi średnio się podobają. Bo to troszkę cięższe będzie do czyszczenia, zwłaszcza tu przy nodze widać to dobrze. Jak jest bardzo blisko łusek, to jak źle się wyczyści, to to będzie źle wyglądać. Cóż, tak by się prezentowały wypraski. Ja teraz się postaram skleić model i dać Wam rezultat wyglądowy ów modelu. I oto tak się prezentuje sklejona Langma, przeze mnie przynajmniej. Te skrzydła trochę zawadzają o podłogę, nazwijmy to. Tutaj pokażę Wam samą bohaterkę, bohatera, jak zwał, tak zwał. O, tak się prezentuje. Się zdecydowałem na tą broń, na pistolet oraz tą główkę. To, co muszę powiedzieć, to tutaj broń klei się tragicznie, bo to jest bardzo mały element. Tutaj o, się klei to, się przykleja ten element do tego. Przez co jest bardzo łamliwe, ciężko się trzyma i w ogóle jest tragedia.
Reszta pracy przy bohaterze nie było problemów. Tak samo jak tutaj przy pistolecie się klei, tak samo jak i tu. Jeżeli chodzi o samą Langmę, to muszę powiedzieć, że był problem z tym, jak się spodziewałem, pazurami. Tutaj tymi pazurami, te z przodu jeszcze były najmniejszym problemem, ale największym były te z tyłu. Te z tyłu, jak widzicie, trzymają się podstawki i nie jest to dokładnie jasno powiedziane, jak mamy je przykleić na samym początku. Ja bym radził wam je pierw przykleić te tylnie do kamienia, a później je dopasować do postury ciałka. I wtedy nie powinniście mieć problemów i prawdopodobnie bym użył do tego kropelki, niezwykłego kleju, bo element jest no też cieniutki, słabo się trzyma też stosunkowo. To ona się troszkę chwieje przez te nogi. No i skrzydła naprawdę duże są, przez to lekko opadają podczas klejenia. Tak samo łączenie dwóch par skrzydeł z sobą, dwóch części. Również jest tutaj bardzo cieniutkie łączenie, co też mi się nie podoba, bo jest łamliwe i ciężkie do zrobienia. Biegnie tutaj o tak o te łączenie oraz tu się trochę łączy. I również tutaj bym użył na waszym miejscu kropelki, żeby to skleić, żeby było łatwiej. Przynajmniej ja tak to zrobiłem. Tak to ze skrzydłami dużego problemu nie było i z samą Langmą, oprócz tych rzeczy. I wąsy. Już widzę, że wąsy się trochę mi przekrzywiły, bo nie takie kleiłem. Kleiłem je bardziej tak wystające, ale nieźle. No wąsy też się jakoś wybitnie nie kleiło, bo cieniutki element, również bardzo łamliwy. Sam model bardzo ładnie, podoba mi się. Skalowo jest naprawdę spory. Zaraz wam porównam to z innymi modelami. Takie tutaj mniej więcej mamy porównanie skalowo. Tutaj czarny ork do porównania, elf oraz jadeitowy wojownik. Tak to wygląda mniej więcej skalowo. Langma jest znacznie większa, no to logiczne, ale jest naprawdę duża. Tutaj o, można zauważyć sporą różnicę. Jak i sam jeździec tutejszy jest równie duży, ale nie jest przesadnie duży. Jest proporcjonalny do zwykłego jadeitowego wojownika. Do elfa tak się ma, jest trochę większy moim zdaniem, a do czarnego orka jest mniejszy, jest chudszy znacznie. Cóż, właśnie tak by się prezentował zestaw nasz. Dajcie znać, co sądzicie o Langmie.